Cześć, tu Taoczin i witam was bardzo serdecznie w filmie informacyjnym, w którym informuję was, że ja będę na Youconie, bo zostałem zaproszony przez Atora. Będę na Youconie, który przede wszystkim, pierwsza rzecz, odbędzie się 28 grudnia aktualnego roku w Warszawie, w klubie Hula Kula. Bardzo super nazwa, nie? Jak to przeczytałem, to mnie od razu już idziemy do Hula Kula, to będzie kosmos. Nie wiem, czy to jest klub, to jest taka większa arena, można to tak nazwać, z jedną większą salą, gdzie będą się wszyscy zbierali. I jadą pewni youtuberzy, znaczy jedzie ich coraz więcej, zgłasza się, że jedzie, tak? Już parę osób mogliście pewnie zobaczyć, nagrało swoje zapowiedzi, że jadą i zakładam, że jeszcze też paru na pewno to zrobi. Jeżeli chodzi o imprezę samą, to link do strony, gdzie wszystko jest aktualizowane i możecie sobie wszystko przeczytać, łącznie z atrakcjami i wszystkimi potrzebnymi rzeczami, macie w opisie. Oprócz linku do strony też w opisie macie drugą istotną rzecz, czyli link do wydarzenia na Facebooku. I tam też wydaje mi się, że będą pisane istotne rzeczy, nawet jeżeli nie, to ludzie dzielą się takimi podstawowymi informacjami, jak na przykład dojazd z jakiegoś miasta poza Warszawą, co jest strasznie spoko, jak widziałem, więc zachęcam do przejrzenia tego wydarzenia również. No i przede wszystkim strony, gdzie macie wszystko wyjaśnione. Co do samej imprezy, przez to, że to będzie na takiej jednej sali jakby, oprócz tych wszystkich atrakcji, które są tam przygotowane, istotnym faktem jest, że to nie jest impreza masowa. Tam to nie jest takie jedno wielkie PGA, że jak jednego otoczą, to potem przez parę godzin się nie oderwie. Nie, specjalnie będzie to tak zrobione, że każdy będzie miał prawdopodobnie, znaczy takie jest założenie, wydaje mi się, że będzie zrealizowane, dostęp do tego swojego youtubera, z którym by chciał zamienić zdanie, wziąć ten autograf, zdjęcie sobie zrobić, więc bez problemu to będzie udostępnione, ale no przez to, że to jest w ten sposób tak ograniczone i to nie jest taka impreza masowa, to bilety, które są i trzeba kupić, są ograniczone, to znaczy nie jest ich nieskończona ilość, więc jeżeli ktoś chce wybiera się, to ja bym radził, no oczywiście jak najszybciej, bo nie wiadomo teoretycznie, kiedy one mogą się skończyć. Tym bardziej ja nie mam dostępu do takich danych, nie jestem w stanie powiedzieć, więc no oczywiście jeżeli do tej pory was żaden z youtuberów nie przekonał, to teraz już was przekonał, no bo przecież ja jadę, no to spokojnie możecie ten bilet kupić. <laughs> Nie no, oczywiście tutaj żartuję i po prostu jeżeli ktoś się waha, no to niech się zastanowi głęboko, czy na pewno chce na coś takiego jechać. To jest na pewno coś, co zapadnie każdemu w pamięć, tak? Bo to jednak jest spotkanie z tymi osobami, które normalnie tylko można zobaczyć w internecie, a tak to na żywo będzie można ich spotkać, pogadać z nimi. Coś fajnego, myślę. Tak, to jest odnośnie tego otoczenia, to powiedziałem. No tak, jeszcze, że na imprezie będzie masa atrakcji. Przede wszystkim będą panele youtuberów, będą wykłady, będą cosplayerzy. Tak, będzie Hyde Park i będzie montowany z tego film, więc będziecie mieli też okazję być na filmie, który będzie potem oczywiście na YouTubie. Wydaje mi się, że nie jeden, a kilka. Odnośnie jedzenia i picia, to z tego co było podane, to ono będzie po normalnych cenach, żeby tutaj nie robić hamówy, jak już ludzie kupili bilet i weszli do środka, żeby nie było potem jaj i z założenia jedzenie i picie jest w normalnej cenie. Ja nie wiem, co znaczy normalna cena, no ale to się okaże tam na miejscu. Wydaje mi się, że jak już takie coś Ator przedstawia, no to prawdopodobnie będzie chciał, żeby to było jak najbardziej przyjazne zarówno dla osób odwiedzających, czyli was jako widzów, jak i dla youtuberów, których zaprasza i którzy chcą przyjechać, żeby z widzami się spotkać. No i to jest chyba właściwie tyle, co mam wam do powiedzenia. Widzimy się 28 grudnia w Warszawie w Hula Kula. <laughs> Tak, właśnie ostatnio też szukałem dojazdu do tego Hula Kula. On nawet wcale tak daleko od dworca głównego nie jest. Znaczy dworca centralnego, tak, bo to jest różnica od dworca centralnego w Warszawie. Więc ja zapraszam serdecznie nie tylko ludzi z samej Warszawy, ale i spoza. Sam będę dojeżdżał prawdopodobnie z Bydgoszczy w tamtym okresie, a może nawet z Inowrocławia. Więc można. <laughs> To jest na takiej zasadzie. No i tyle. Ja serdecznie zapraszam, informuję Was, że będę i do zobaczenia właśnie tego 28. Na razie. Cześć.